Witamy w magazynie F L S Weekend. Dziś w programie spotkanie z kapitanem U P M Kymeny Jackiem Gabrysiem, Futbolowa Liga Śmiechu oraz najlepsze zagrania tygodnia. Zapraszamy.
Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek i witamy naszego gościa. Dzisiaj z nami jest Jacek Gabryś, zawodnik drużyny U P M Kymene, kapitan. Witam.
Dzień dobry, witam.
Odmienna rola w tym sezonie, można powiedzieć, bo praktycznie od zawsze graliście o to, żeby od początku walczyliście o utrzymanie. Jak podchodzicie do, do tego w tym sezonie?
Fuh. Tak jak zapowiadaliśmy, walczymy o siódme miejsce. To jest takie nasze dyżurne miejsce między szóstym a ósmym. No i w tym sezonie e, też początkowo były takie założenia. E, gdyby nie nieszczęsny walkover w zeszłym sezonie, też to, też to miejsce byłoby siódme, więc e, nie było aż tak źle, jak pokazywała tabela. Natomiast no, rzeczywiście gra w tym sezonie jest dla nas dużym zaskoczeniem. Może nie gramy jakiejś nadzwyczajnej wielkiej piłki, e, raczej mm, kop, może, może nie kopnij i biegnij, natomiast już nie ma takiego dzida do przodu, może coś tam Gabryś e, strzeli.
Kopnij, biegnij.
E, tylko e, przetransferowaliśmy dwóch, trzech zawodników, e, Konrada Janusa i, i Łukasza Zadorowskiego. No i widać, że oni mieli dobry wpływ na drużynę, jakoś uspokoili tą grę, jakieś tam doświadczenie w piłce mieli, e, więc no, uważaliśmy, że to miejsce szóste, siódme nam się zawsze z urzędu powinno należeć. No i w tym sezonie coś zaskoczyło i może nawet powalczymy o coś więcej.
A do tego jeszcze przejdziemy. A czemu od początku waszej gry futbolowej Lidze Szóstek zawsze była ta właśnie walka o utrzymanie? Czy to były problemy, z, problemy ze składem? Czy jednak um, jakość tych zawodników firmowych?
To znaczy, na pewno jak w każdej firmie zawsze są pewni zawodnicy, którzy chcą grać i muszą grać, prawda, z, z, z jakiegoś tam dekretu z góry, więc ich w drużynie mieliśmy.
Tak jest.
E, Natomiast <clears throat> dlaczego walczyliśmy o to utrzymanie? Skupiliśmy się też na kolegach, na swoim jakimś takim wąskim środowisku.
Mhm.
Firma była w miarę mała, a trzeba się było otworzyć też na jakieś tam inne orliki.
Zgadza się.
Zamiast chłop, chłopców ze swojego gniazda, gdzieś tam też przejść do sąsiedniego e, powiatu, tam poszperać.
Mhm, mhm.
I, i takim dla nas był źródłem zawodników Dominik Ból, który już nie gra z nami, ale on jakby e, dał nam kontakt do, do grupy zabierzowskiej, czyli właśnie Konrad, bracia Dębowscy e, i, i to zagrało.
Nie byli, nie byliście zmęczeni psychicznie po tylu sezonach, bo wiem, że przed tym sezonem był jednak moment załamania, nie wiadomo, bo byli, było też, czy się zgłosicie.
Świeża krew. Mhm. Tak, znaczy ja Nie chciałem grać w Lidze D, bo miałem tutaj z panem kilka dyskusji na ten temat. No Liga D jest... No nie chciałbym spaść na sam dół i znowu odbudowywać się jakby, bo nie wiadomo, czy byśmy awansowali, czy byśmy nie utknęli w tej Lidze D na, na długie lata.
No tak, no. Nigdy nie wiemy też, jakie drużyny się zgłoszą do tej Ligi D, bo czysto teoretycznie mogą się zgłosić mocarze, którzy jeszcze nie, nie byli w F L S-ie i, i będzie ciężko z, z nimi rywalizować, ale czy to walka o utrzymanie, czy walka o najwyższe cele, to zawsze jest walka o coś, więc, więc to, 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 to też jest fajne.
To dokładnie tak. Tak. Mhm.
Był u nas kiedyś Maciej Kasperek z U P M Gryfins.
Mhm. Zgadza się.
Podobno sparowaliście przed sezonem. Jak z waszej perspektywy wyglądały te, te sparingi? Czyli było jakieś też przygotowanie do tego, do tego sezonu?
To znaczy problem naszej drużyny jest taki, że my tak naprawdę w tym składzie, który gra teraz, nigdy w życiu nie sparowaliśmy. E, nie odbył się...
<laughs> Recepta na sukces!
E, <laughs> tak, to po prostu są, to jest trochę pospolite ruszenie.
No.
E, chłopaki mają tak napięty terminarz, że, e, że przyjeżdżają tylko na mecze, także tak naprawdę ten skład, który wystawiliśmy przeciwko chłopakom Maćka Kasperka, e, kompletnie różnił się od tego, który gra teraz.
To ciekawe.
Jak to czasami gwiazdy mają tak, że one nie trenują, one przyjeżdżają tylko na mecz, więc tak jest u nas.
Tak mają gwiazdy.
E, tak, <laughs> tak mają gwiazdy, a, a, a te sparingi były w trochę innym składzie. Nie mówię, że znacznie jakoś słabszym, e, natomiast no, no mniej więcej się kształtowały, tak jak tutaj Maciek mówił w tym programie, e, w okolicach remisów, z tego co pamiętam.
Mhm. Jak doszło do losowania, czyli spadkowiczów z Ligi B i tych drużyn, które awansowały z Ligi D do C, to gdzieś tam mówiło się, że grupa C dwa to, to taka grupa najmocniejsza z tych, z tych Lig C.
Mhm.
Jak zobaczyliście tą tabelę, to, to co wy pomyśleliście? No nie, znowu, znowu <laughs> walczymy o to utrzymanie?
Mhm. To znaczy ja aż tak dokładnie nie znałem drużyn w Lidze C, jest w sumie tam czterdzieści dwa, jeśli dobrze liczę, więc aż tak dokładnie nie znałem, nie wiedziałem, kto jest, kto jest świetny, kto jest dobry, kto jest bardzo dobry, kto jest w naszym zasięgu.
Mhm.
Natomiast no, doszły nas słuchy i rzeczywiście jest to jedna z lepszych lig. Nie przeprowadzał pan w tym roku ankiety tej takiej przedsezonowej, ale pewnie znowu powiedziałbym, że to siódme, że to szóste, siódme. Więc no, chcieliśmy, no, nie chcieliśmy już powtarzać tych strasznych chwil z zeszłego sezonu, gdzie w zasadzie od, od piątej kolejki już mówiliśmy tylko o spadku i o tym, czy się przed tym spadkiem um, obronimy.
Mhm.
Natomiast też co do tych przedsezonowych, um, przedsezonowych prognoz, ciężko prognozować, bo jak też mówiłem wielokrotnie, ta liga jest tak specyficzna, że wystarczy, że jedna drużyna wzmocni się jednym, dwoma zawodnikami i nagle z czternastej w poprzednim sezonie może stać się pierwsza, jak na przykład Salwa, prawda?
To prawda, to prawda.
Tutaj też śledzę, powiedzmy, w jakiś tam sposób ich losy i kupili w cudzysłowie dwóch, dwóch świetnych małoletnich albo dużoletnich, nie wiem, <laughs> nie, nie znam dokładnie ich metryk, ale, ale kupili dwóch zawodników i nagle
Dokładnie. No, <laughs> dokładnie.
Mhm. Goście idą, tak.
czternastego robią się tam wiceliderem.
Zgadza. A był w ogóle moment, bo też bardzo dobrze znaleźliście się z, z drużyną Osteoporozy, która, która niestety się rozpadła z, przez to, że pan Przemek Drochomirecki wyjechał.
Tak. Tak.
Był pomysł, żeby fuzję zrobić właśnie z tych, z tych dwóch drużyn, <clears throat> żeby wziąć większość zawodników, bo na pewno Aleksiej jest z tamtej drużyny, który, który u was gra.
Tak. Aleksiej jest i y, fuzja była jakby... Myśleliśmy może o fuzji sezon wcześniej, ale Przemek został i chciał na koniec swojego tutaj pobytu w Polsce e, jeszcze sobie tą drużynę poprowadzić, więc przenieśli, przełożyliśmy tą fuzję o, o pół roku.
Mhm.
Natomiast fuzja miała miejsce i w naszym, jeśli pan przyjrzy się naszej kadrze, to jest tam dwóch braci Górków, którzy gdyby, to, gdyby mogli grać tak naprawdę, oni są, zagrali dopiero, ich jest dwóch, to są bracia, nie bliźniacy, ale, ale bracia.
Mhm. Była...
Y, gdyby oni mogli grać, to byłbym spokojny o, nawet o awans.
No, zwłaszcza ten Cezary przecież w, osta w ostatnim meczu z G D A, no i, i to jeszcze przecież w halówkach, tak?
Cezary. Tak.
Z tego co...
Tak, w halówkach grał w, takie, w takich baletkach, jak my to nazwaliśmy, bo ślizgał się tam jak e, piorun.
No, no. No, no. <coughs> Dokładnie, na, na mokrej nawierzchni.
Tak. E.
Przechodząc do tego, do tego sezonu, czy ogranie Gdowa dało wam takiego kopa do przodu, że o, no to teraz będzie naprawdę dobrze?
Mhm. Tak, no myślę, że już po, jeśli po dwóch meczach ma się sześć punktów, to nie można mieć raczej e, wątpliwości, że się utrzyma.
Mhm.
E, nie znam takich przypadków, żeby ktoś w takiej sytuacji gdzieś tam potem walczył, chociaż pan to, tą ligę ma w palcu, więc, więc
No nie, raczej nie, ra, raczej nie, bo zawsze jeszcze, jeszcze, jeszcze coś, coś się wygra. I tym bardziej, jak się, jeśli się wygrywa już na początku z tymi zespołami, które, które gdzieś tam są wyżej i, i raczej są faworytami.
tak, tak, więc mhm. Mieliśmy dużo szczęścia oczywiście z Gdowem, ponieważ przyjechali przez pierwsze ileś tam minut, grali w piątkę. Z tym, że ja przypominam, że nasz słynny mecz ze Świecenia też graliśmy przez pięć minut w piątkę, więc można powalczyć. Natomiast no, widzieliśmy, że jest ich pięciu, to od razu padło hasło, trzeba ich e, dorwać, <laughs> napykać tych bramek jak najwięcej.
Mhm, mhm. Pełna mobilizacja.
E, tak, pełna mobilizacja, więc, więc e, no dało nam to dużo pewności siebie, chociaż wiedzieliśmy, że, że to nie był ten słynny Gdów, o którym tutaj się tam mówiło i rozpisywało.
Mhm. Ale to też super podejście, bo z doświadczenia wiem, że jest wiele drużyn, które zaczyna mecz w pięcioosobowym składzie i już od razu skazuje się na porażkę, że nie, to w ogóle cofnijmy się i, i, i tych, tych bramek pada mnóstwo, a jeśli...
Mhm. Mhm.
Ja jestem zdania, że jeśli nawet gra się w osłabieniu i bardzo jest dobra mobilizacja w drużynie i powiedzmy te ułożenie taktyczne, to naprawdę można, można powalczyć. A no, były też porażki, są porażki na waszym koncie, bo jest Delphi, Amadeus i remis ze Spartanem.
Jest ciężko, ale, ale można.
Czy których z tych wyników udało się, można było uniknąć?
Mhm. To znaczy Delphi to jest drużyna, którą graliśmy dwa razy i oni nam wybitnie nie leżą. Uważam, że grają świetną piłkę i
Ja zawsze ich porównuję do takiego angielskiego, angielskiego stylu gry, takie Stoke, bo tam zawsze tacy rośli, rośli zawodnicy są.
zgadza się, zgadza się, tak.
Więc dla mnie jest tajemnicą, niespodzianką, dlaczego oni nie idą gdzieś w górę, tylko zawsze się kręcą w, w tym środku tabeli.
Mhm. Tak, rzeczywiście. No.
Natomiast no, no, graliśmy z nimi dwa razy i nie mieliśmy kompletnie nic do powiedzenia. E, drugi mecz, który... O, mecz ze Spartanem. No to to był mecz na remis, to był wyjątkowo z naszej strony gorszy mecz.
Tylko że jak teraz patrzycie, no to wy jednak góra tabeli, a Spartan dół. No zawsze chyba bolą te punkty stracone właśnie ze zespołami, które gdzieś tam się biją o utrzymanie.
Tak, ale taką samą sytuację ma właśnie teraz G D A też, prawda, też może my nie walczymy o utrzymanie, ale też jakby księgował sobie, tak, teoretycznie słabszy, księgował sobie te trzy punkty po ostatnim meczu.
No tak. Teoretycznie słabszy. Ale nie, nie zlekceważycie Spartana, rozumiem. Czy gdzieś, gdzieś tam w głowach właśnie było, że o, gramy ze słabszym, to...
Nie, nie, nie. Powiem panu, że no świetnie grał tam Maciek Płoskonka na obronie. Praktycznie może nie, nie tyle nie do przejścia, no ale bardzo, bardzo solidny obrońca.
Nie, rzeczywiście, ma Maciek w tym sezonie bardzo solidnie się prezentuje.
Tak. No i ten mieszacz taki w środku pola, zwali go obwarzonek.
<laughs> Kuba Szanowski.
<laughs> Tak, no to on taki niepozorny trochę jak na piłkarza, niepozorny, ale tak, ale, ale, tak, ale osiemdziesiąt procent gry przechodziło przez niego, nabieraliśmy się na jego, na jego zwody.
Niby, niby niepozorny, niby ślamazarny, a, a robi, robi grę.
Baliśmy się podobnego zawodnika teraz w meczu z, z G D A Grzesiaka, który też ma taki jeden zwód.
Do prawej i strzał.
Do prawej strzał. Wszyscy wiedzą, jak oni grają, ale nie da się ich... Jest problem z zatrzymaniem się. No i trzeci mecz, który graliśmy z Amadeusem.
Z Amadeusem.
No to tam praktycznie nic, nie mieliśmy nic do powiedzenia.
Mhm.
To był taki mecz, że <clears throat> tak jak pewnie z G D A przegralibyśmy osiem na dziesięć meczów. No akurat z Amadeusem trafił się ten mecz, że jeden z tych ośmiu.
Mhm.
Że...
No ale my tu gadu gadu, a przecież y, rozmawiamy dlatego też między innymi oczywiście, bo, bo zremisowaliście mecz z G D A i wygrywaliście z nimi trzy do jednego, a to generalnie faworyt, mega faworyt, faworyt tej ligi.
Mhm.
Y, no więc jak to się robi, że się remisuje z wyżej <laughs> notowanym rywalem? Y, no i czy teraz nie żal tych, tych punktów? Czy to jest dla Was zysk jednego, czy strata, strata dwóch?
Zdecydowanie żal, mimo wszystko, mimo że, tak jak mówiłem, absolutnie gry nie prowadziliśmy i, i tutaj dominacja G D A była w polu może nie ogromna, ale, no, ale wielka. Natomiast no, jak się prowadzi trzy jeden, kilka minut przed końcem meczu, chociaż znamy mecze, że w kilka minut strzelano po cztery pięć bramek, więc to też nie jest jakiś taki wyznacznik. Natomiast no, jeśli się prowadzi trzy jeden z G D A kilka minut przed końcem, to, to pozostaje jakiś tam niedosyt. Wiemy, że to nasze zwycięstwo mocno namieszałoby w tabeli.
O, bardzo mocno.
Byśmy mieli tych pięć, pięć drużyn walczących o awans. Potem jak się wczoraj jeszcze wynik ułożył Gdowa, to raczej już my jesteśmy spoza, spoza walki o awans wykluczeni. Natomiast no, no, pozostaje ten minimalny niedosyt, aczkolwiek z gry nie byłoby to do końca sprawiedliwe, gdybyśmy ten mecz wygrali. Tak jak pisałem gdzieś tam, Dawid kontra Goliat.
Generalnie założenie było na początku proste. Autobus.
No właśnie, taktyka była taka, że, że autobus?
Tak, tak. No, normalnie gramy systemem trzy dwa, tak naprawdę, trzech obrońców, dwóch, czy tam trzy jeden jeden w ten sposób.
Mhm.
Natomiast tutaj było ewidentnie powiedziane, że czterech mocno defensywnych zawodników gdzieś tam na kontrę od czasu do czasu, żadnej, żadnej finezji. Raczej wiedzieliśmy, że nie jesteśmy tu w stanie prowadzić gry.
A jak powinno grać U P M? Bo jak-, jakbyście może chcieli, żeby, żeby grało?
Mhm. No, pff, nie ma na to szansy.
Tiki-taka?
W obecnym, w obecnej, ja, powiedzmy, gra przez wiele sezonów opierała się dużo na mnie.
Czyli dostosowanie ludzi do taktyki, rozumiem. Y, taktyki do ludzi, przepraszam.
Raczej tak. Ciężko jest teraz znaleźć nieodpowiednią taktykę, bo, bo mamy kilka problemów, chociażby na przykład wiekowych. Nie jesteśmy w stanie grać e, cały czas szybko e, na, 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 na sto procent e, możliwości.
Mhm.
Nie przychodzimy na mecz w dwanaście trzynaście osób, więc jakby to jest akurat mm, celowe zagranie.
Ale rozumiem, że chcecie po prostu więcej pograć sobie.
E, tak, chcemy, tak,
No bo ja też wychodzę z tego założenia, że drużyna, w której ja występuję, liczy dziewięć maksymalnie osób, więc to jest maksimum i, i każdy chce pograć, bo im więcej osób, tym więcej zamieszania ze zmianami.
tak, mam dokładnie takie, mhm. Takie same, takie samo jest moje, moje zdanie. E, natomiast co do tej taktyki, e, tak jak mówię, no nie mamy zawodników z ligową teraźniejszością ani przeszłością tak naprawdę w drużynie. E, nie trenujemy razem, e, <laughs> więc e, raczej gramy siłowo.
Mhm.
E, to, to, to mi się w mojej drużynie podoba. Tak, tak jest, taka jest dzisiejsza piłka w większości, że silny, twardy, na zastawkę trochę tak.
Mhm. Na za-, na zastawkę. To mówi pan o sobie.
<laughs> No sobie też, natomiast no, mam kilku takich zawodników w drużynie, między innymi Konrad Janus, którego tam gdzieś tam nazwano ściana w którymś opisie.
Mhm, mhm.
No, no, są to zawodnicy, którzy twardo stoją na nogach, więc raczej zablokowanie, przejęcie piłki, kilka podań, gdzieś tam podanie na skrzydło, strzał.
Mhm.
Uważam, że jesteśmy już za starzy i za mało doświadczeni, za mało mamy tego czasu, żeby jakoś gdzieś tą taktykę dopieszczać.
Mhm. A z perspektywy czasu, co jest bardziej ekscytu-, ekscytujące? Walka o utrzymanie, czy, czy walka o te najwyższe cele?
W walce o utrzymanie rzeczywiście walka trwa tak do ostatniej chwili, więc nawet gdzieś tam kilka razy wykonywałem do pana telefony, pytając, jak tam nasz przeciwnik, więc tutaj rzeczywiście nerwy są do końca i jeśli się utrzyma, to, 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 to jest też tam satysfakcja.
Mhm. Mhm, mhm.
W walce o najwyższe cele My zdajemy sobie sprawę, że nam ten awans raczej nie grozi, więc oczywiście będziemy walczyli do końca i mój plan na, ten, na te trzy ostatnie mecze to jest dziewięć punktów. Oczywiście równie dobrze to może być zero, trzy albo sześć.
Mhm.
Natomiast nie złożymy absolutnie, absolutnie broni w walce o awans. Natomiast
A chcielibyście tego awansu? Bo są drużyny, którym, o których się mówi y, za mocno na C, ale za słaba na B. No i przychodzi ten awans i następnie od razu następuje, następuje spadek.
tak, no przykładem jest chyba Apla, tak?
Czy, czy, tak, dokładnie.
Ostatnio.
Czy ten awans y, wiązałby się z tym, że jednak musielibyście gdzieś poszukać zawodników i wzmocnić tę drużynę?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak, bo wiem, że gdybyśmy weszli w tym składzie, a wiemy, że też czasami drużyny rezygnują, więc nawet jakieś tam niższe miejsce może dać, dać nam awans, to, to zdecydowanie wzmocnienie.
Tak, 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 dokładnie.
Musielibyśmy poszperać na giełdzie. Ja nie mam takich kontaktów bezpośrednio, więc trzeba było gdzieś tam sięgnąć głębiej. No i boję się, że po sześciu porażkach, gdybyśmy się nie wzmocnili, zapał drużynie mocno by spadł.
No właśnie to, to jest bardzo charakterystyczne właśnie w amatorskich rozgrywkach, że jak jest wynik, to rzeczywiście jest ta, jest ta frekwencja, jest ta obecność na, na, na meczach, a, a przykłady pokazują drużyn, które właśnie no, przegrywają seryjnie, że niestety ta mobilizacja no to już spada, no strasznie spada.
Tak.
No.
Tak. Sa, sam, mhm, sam miałem przykład w tym sezonie, jeden z zawodników e, e, po meczu ze Spartanem powiedział, że nie chce już grać, tam popełnił jakieś tam błędy.
I, i chęć, zapał i... Mhm.
Nie było absolutnie na, nim, na, na nim żadnej presji, natomiast powiedział, że uważa się za słaby, że trochę już za dużo zdrowia go ta liga kosztuje, e, więc poprosił o niewysyłanie powołań do końca sezonu.
Mhm. Mhm.
I obawiam się, że w lidze B po szóstej, siódmej kolejce miałbym takich e, zgłoszeń więcej niż jedno.
Trzeba robić swoje i zobaczymy, co, co, co przyniesie los.
Trzeba robić dokładnie, trzeba robić swoje, nie, nie filozofować.
A z tymi powołaniami, jak, jak to jest właśnie, jak się kontaktujecie przed meczem, kto będzie, a kogo nie będzie? Czy jest grupa na Facebooku, telefony, es em esy, maile?
Mm. Raczej mailowo, to jest jakby świat I T, więc jakby wszyscy jakby siedzą na tych mailach, niestety albo niestety.
Mhm.
E, Mamy bardzo dużą kadrę, teoretycznie przynajmniej, więc teoretycznie wybór jest ogromny, natomiast mamy ludzi z problemami zdrowotnymi, <laughs> tak, to jest wyjazdy służbowe, więc, więc y, czy ja mam jakąś taką swoją wizję pierwszych tam ośmiu zawodników i ich staram się kontaktować, z nimi się kontaktować w pierwszej kolejności.
Mhm. No jasne, zawsze. Wyjazdy służbowe, nie, nie, nie wyjazdy. Mhm.
Y, No i to się wszystko tak odbywa dzień przed meczem, no maksymalnie dwa przed meczem. Chcę, żeby dzień przed meczem o dwudziestej drugiej skład już był całkowicie zamknięty i, i ludzie, ta głowa była spokojna.
Jasne, żeby już mieć głowa była spokojna. I kończąc już naszą bardzo sympatyczną rozmowę, zadam tak prze, przekorne pytanie. Gdzie byłby, gdzie byłoby U P M, gdyby nie Jacek Gabryś?
Um, pff.
Oprócz tego, czy tam organizacyjnie, to wiadomo, że mo-, nie, możliwe, że nie byłoby drużyny, ale sportowo.
Mhm. Sportowo. Um, ja się absolutnie nie uważam za <laughs> jakiegoś wielkiego piłkarza.
Za najlepszego zawodnika w Krakowie, bo już siedział tutaj najlepszy obrońca w Krakowie.
Tak, <laughs> tak, były takie. Siedział tutaj, siedział najlepszy obrońca i widzę, że przelała się przez e, fala hejtu e, <laughs> przez jego osobę. Natomiast abstrahując od tego, że drużyny pewnie by nie było, bo jednak wkładam dużo serca w to, że, że ona jest.
Tak, tak, to, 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 to jest jasne.
E, Musiałaby ta drużyna, być może ta drużyna byłaby wyżej, bo musiałaby e, zmienić styl, bo jednak przez wiele sezonów graliśmy głównie na mnie.
Mhm.
E, teraz się to trochę zmieniło.
Ja uważam, że to jest słuszne założenie, ale to, to moja taka opinia.
E, myślę, że urodziłby się ktoś, kto, kto by mnie zastąpił.
Mhm.
E...
No nie wiem, czy to jest możliwe. <laughs> Taka, taka charakterystyka tak. akurat zawodnika to, to mi się też generalnie za, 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 zawsze podoba w amatorskich rozgrywkach, że właśnie silny z przodu, piłka na niego i, i, i też on się zastawi. No i, i lider tej drużyny, no.
Szkoda, że z, umiejętności, z umiejętnościami gorzej, mieliśmy piłkarza kompletnego, ale <laughs>
<coughs> No właśnie, ale czasami jak nie ma, nawet jak nie ma tych umiejętności, to wolą walki, ambicją, zaangażowaniem można, można wiele rzeczy nadrobić.
jak najbardziej, na tym poziomie myślę, jak najbardziej.
To U P M, które miejsce zajmie? Siódme?
<laughs> Piąte. Nie, nie czarujmy, nie, nie, nie myślmy o pierwszej trójce, piąte.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Przed nami Futbolowa Liga Śmiechu.
Zobaczył.
Na koniec zostały tradycyjnie najlepsze zagrania tygodnia. To tyle w tym programie. Do zobaczenia za tydzień.
Teraz?